Cześć, dzisiaj powiem Wam, jak możecie zaoszczędzić na swoim gospodarstwie domowym. Wystarczy, że będziecie sortować śmieci. Zysk dla Ciebie i dla planety. Żeby było Wam łatwiej, powiem Wam, jakich elementów nie powinniście wrzucać do tych kontenerów. Żółty pojemnik to metale i tworzywa sztuczne. Do niego nie mogą trafiać przede wszystkim butelki i pojemniki z zawartością, części żużlowe mojego motocykla czy brudne elementy. Zielony pojemnik, czyli szkło. Tutaj nie wrzucamy ceramiki, doniczek czy szkła żaroodpornego. Niebieski pojemnik, czyli papier. Do niego nie wrzucamy opakowań po mleku czy po soku oraz papieru lakierowanego. Materiały niebezpieczne i wielkogabarytowe oddajemy w każdej gminie do utylizacji do punktu, który nazywa się PSZOK. Mam nadzieję, że ułatwiłem Wam trochę tą wędrówkę po ekologii i segregacji śmieci. Pamiętajcie, że to jest dla nas i dla naszej planety.